Nowa oferta handlowa od Dino dostępna w naszej aplikacji. Sprawdź, jakie nowości czekają na Ciebie od środy 7 stycznia do wtorku 13 stycznia. Aktywni na co dzień. Woda źródlana niegazowana Primavera, 99 groszy za sztukę przy zakupie 12 butelek. Na słodki początek roku. Bombonierka alpejskie mleczko od marki Milka, dwa rodzaje, tylko 13,95 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk, mieszaj dowolnie rodzaje. Już wkrótce Dzień Babci i Dziadka. W Dino znajdziesz wiele ciekawych propozycji na prezent. Czekolada Goplana, różne rodzaje, 4,89 za opakowanie przy zakupie 4 sztuk. Bombonierka krówka mleczna Jutrzenka poleca się w super cenie za 9,99. Danie dla dzieci od Bobowita, 4,49 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk, mieszaj dowolnie rodzaje, mleko Nan Opti Pro Plus, różne rodzaje, 54,99 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Idealne do ciast i deserów, galaretki marki Winiary, w korzystnej promce za złoty 85 za opakowanie przy zakupie 5 sztuk, mieszaj dowolnie rodzaje. Winogrona ciemne kilogram 11,99, awokado 34% taniej, jabłka worek 2-kilogramowy 4,49, orzech laskowy w łupinie, opakowanie 500 gram w promocji za 11,99.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Pieczarka kilogram w promocji za 9,99, seler kilogram 3,99, to aż 20% taniej, ziemniaki jadalne, worek 4-kilogramowy, za jedyne 3,89. Codziennie świeże, sałata masłowa sztuka 2,99, pomidorki cherry kilogram w promocji za 15,99, to aż 20% taniej, rzodkiewka pęczek złoty 79. Jogurt Jogobella od marki Cot, różne rodzaje, złoty 49 za sztukę przy zakupie 4 sztuk, mieszaj dowolnie rodzaje. W Dino jak zawsze super ceny, mleko UHT 1,5% Krasula, w bardzo korzystnej cenie za złoty 89. Zielony zakątek w Dino, 15,99 za bukiet róż przy zakupie dwóch bukietów, dostępne w różnych kolorach. Kubek szklany dla babci i dziadka, w supercenie za 14,99, ręczniki z haftem, w promocji za 14,99 za sztukę, poduszka z dedykacją za jedyne 21,99, długopis silikonowy z kwiatkiem za jedyne 4,99. Mokra karma dla kota Tropi Deluxe, różne rodzaje, 3,95 za opakowanie przy zakupie 3 sztuk. Mokra saszetka dla kota od marki Brit, złoty 99 za opakowanie przy zakupie 3 sztuk. Mokra karma od marki Felix, 5,95 za opakowanie przy zakupie 3 sztuk. Niezbędnik każdego kierowcy, płyn do spryskiwaczy zimowy marki Frost, opakowanie 5-litrowe, 12,45. Proszek do prania marki Persil, dwa rodzaje do wyboru, tylko 34,95 za opakowanie. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.